Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
No i wygrał Adrian Polak. Zaskoczony?
Polak zawsze wygrywa. <laughs> Nie jednogłośną decyzją.
Aha, zaskoczony?
Nie, ja nie mam nic do Rudego. Rudy uważam, że jest ambitny, ale no kurde, trenowałem z Polakiem chyba parę razy i <laughs> kurwa Polak sportowo jest mocny, nie ma co pierdolić. Powinien walczyć znowu o pas w przyszłości.
Okej, czyli widzisz jakby już kolejny pojedynek z Wiewiórem lub zwycięzcą pojedynku.
Wydaje mi się, że Polak z Ferrarim powinni zawalczyć, ale tym razem o miano pretendenta do pasa.
Okej, a to fajny, fajny pomysł, oby na zasadach MMA, bo te zasady bokserskie chyba nie do końca wyszły.
Tak. Tak, nie, no ten boks był żenujący wtedy.
Okej, przechodzimy już do najważniejszej kwestii, czyli Filipek, zwycięzca pojedynku, wygrywasz z Daro Lwem, zmieniasz łańcuch pokarmowy, jesteś nowym królem zwierząt. No, Lew nie miał dzisiaj wiele do powiedzenia, jak to wyglądało z twojej perspektywy.
Znaczy, z mojej perspektywy wyglądało to tak, że trzy mocne ciosy do mnie doszły, na pewno ten podbródek jeden był mocny. Szczerze, jakby DARO Lew przez pierwszą minutę był dość groźny, ale czułem spokój przez całą walkę, jakby bardziej jak przyjmowałem na nos, to mnie to śmieszyło, aniżeli, wiesz, jakby czułem realne zagrożenie. Myślałem, że będzie więcej kopał, wydawało mi się, że on jest bardziej kopiący, a według mnie bardzo źle, że postawił na boks.
Ale ogólnie jesteś zadowolony ze swojej postawy, czy coś jeszcze mógłbyś zmienić w tym pojedynku?
No na pewno trochę wpadałem z ciosami jakby, ale uważam, że miałem na tą wagę miałem mega dynamikę i ja nie oglądałem tego pojedynku, więc nawet nie pamiętam, czym go znokautowałem, czy to był cios na wątrobę, czy to był sierpowy, jakby nie pamiętam.
Choć nie był długi. No ja niestety nie miałem okazji obejrzeć, bo za dużo się tutaj działo, ale na spokojnie na pewno obejrzysz i też w spokoju to przeanalizujesz.
Tak.
Zaskoczył cię czymś DARO Lew w tym pojedynku? No bo w zasadzie chyba wiedziałeś, że mniej więcej tak ten pojedynek będzie wyglądał.
Nie, nie zaskoczył mnie. Zaskoczył mnie może tym, że bił z luzu. Jakby wiesz, uważam, że w miarę bił z luzu, bo wiesz, to nie jest takie łatwe, ale on ma na tyle doświadczenia, że mu się to udało, ale też widziałem, że był bardzo zestresowany przed jakby tą walką, wiesz, chodził i tak dalej i uważam, że no to jakby nie było dla niego dobre. Ja się totalnie nie stresowałem, dla mnie to był chill.
Z perspektywy czasu już odstawiając, jest w zasadzie sprawa rozwiązana, wygrałeś pojedynek. Czy ten cały medialny szum, ta spina, która była, to chyba trochę jakby musiałeś się zmuszać, no bo ciężko jest chyba do Dara Lwa, do Daro mieć jakieś takie złe emocje.
Znaczy zmuszać... Na pewno go nie rozkminiam. Podszedłem do niego po walce i powiedziałem mu, że dziękuję ci za pojedynek, a Daro jakby coś tam wyburczał pod nosem i tak dalej i w ogóle na mnie nie spojrzał. Podziękowałem jego narożnikowi i tyle. Wiesz co, kurwa, nie umiem rozkminić tego Dara. No na pewno podszedł do mnie kiedyś i powiedział, że co kurwo, jakby i to mnie wtedy wkurwiło, jakby mnie...
Chyba na konferencji Fame, prawda?
Tak, na pierwszej konferencji, przed pierwszą konferencją.
Na pierwszej.
Wtedy mnie naprawdę wkurwił i zagrzał. Teraz jakby totalnie się wyłączyłem i byłem mega Z mega fokusem.
Ale rozumiem, że temat jest zamknięty.
<laughs> No nie, no nie będzie żadnego rewanżu czy czegoś w MMA, nawet jakby Daro chciał.
Okej, czyli po prostu chcesz zamknąć temat, ale jeszcze tak się chcę odnieść do ważenia, jak był ten diss na ciebie, który wyczytał, czy ty byłeś ukontentowany, jak możesz ocenić ten diss, który na ciebie spadł?
Na pewno ten pasikonik, ten diss pierwszy był śmieszny, ten drugi, no ten Daro, no to źle to przeczytał nawet i tak dalej, wiesz, to nie ma o czym gadać. Na pewno Daro, wydaje mi się, że i tak dużo zyskał na tej gali, jakby wiesz, no nie położył się po pierwszym ciosie, próbował walczyć, jakby nie mam nic do niego. Tak jak mówiłem, powinien walczyć dalej w fejmie, ale mieć płacone od drugiej rundy. Tak uważam.
I myślisz, ile by zarobił wtedy?
No <laughs> uważam, że wtedy musiałby jakby walczyć dalej.
No tak, byłaby to jakaś motywacja przynajmniej.
Tak, bo ze mną nie chciał się założyć o całą wygraną w pierwszej rundzie.
Mhm.
Ja w ogóle nie miałem planu, żeby go znokautować. Ja taki miałem plan, żeby jakby wyboksować go i potem jak odczuję słaby punkt, to w niego wlecieć.
Ale rozumiem, że nie miałbyś problemu, żeby podać Darowi rękę i gdzieś już jakby zakopać.
Nie, absolutnie. On mi nie chciał podać ręki po walce, ja do niego nie żywię urazy.
Mhm. No i co? Jedne drzwi zamknięte, drugie drzwi się otwierają. Duże wyzwanie. Jak oceniasz Roberta Karasia jako swojego nowego przeciwnika?
Bardzo mocny, charakterny <laughs> oponent. Ale co? Ale triatlon to nie K1, a ja uważam, że urodziłem się trochę do tego, może to za duże słowo, ale bardzo lubię boks i bardzo lubię takie napierdalanie w małych rękawicach i idę tam zrobić swoje.
Mhm. A co będzie najważniejsze w przygotowaniach do Roberta Karasia? Kondycja, no bo wiadomo, że Robert słynie z kondycji.
Ja kondycję mam i tak dalej. Uwierz mi, że to jest inny wysiłek. Ja naprawdę robiłem 7 rund 5-minutowych do Daru Lwa, na tarczach po 10 rund, wiesz, pełny zajazd i tak dalej. Nie, to chłodna głowa jakby i technika uważam, że w walce z Karasiem. Na pewno Karaś trenuje w mega dobrym klubie, który go mega dobrze przygotuje, ale ja też trenuję w mega dobrym klubie.
Mhm.
Klub Puncher Wrocław jest jednym z najlepszych w Polsce.
Ja się zgadzam, że treningi sportów walki to jest zupełnie inny wysiłek i że nie każdy, kto ma dobrą kondycję, jest w stanie przełożyć to na sporty walki, no ale to jest gość, który chyba jest rekordzistą poczwórnego, jeśli się nie mylę, Ironmana, więc tam te płuca na pewno są ze stali.
Szanuję, ale wiesz, no dla mnie to dalej jakby nie ma odzwierciedlenia wielkiego na walkę w kickboxingu.
Głowa, psychika, to też może być ten kluczowy element?
I timing przede wszystkim. Uważam, że dzisiaj najważniejszy progres, jaki zrobiłem w walce, to, że widziałem ciosy Daro Lwa, że kiedy on uderzał lewym prostym, ja uderzałem w tym samym momencie. Jakby, wiesz, kiedy przełamałem go? Kiedy próbował drugiego lewego prostego i drugi lewy prosty przyjął na ryj w tym samym momencie ode mnie. Wiedziałem już wtedy, że już jest koniec i zaraz ponowiłem akcję. Uważam, że Robert Karaś będzie miał ciężko, żeby się tego nauczyć, bo ja się tego nauczyłem dopiero po kilku latach sparowania z ludźmi i uważam, że będę stanowił dla niego naprawdę ciężkie wyzwanie.
Mhm. Jaka formuła będzie tego pojedynku?
Formuła kickboxing.
Okej, czyli
Małe rękawice K1.
a z czego to wynika? Czy z tej kontuzji Roberta, która była?
Tak, ale ja też wolę się bić w stójce.
Chyba to jest powód, no bo...
Okej.
No.
A czy jeżeli ten pojedynek byłby wygrany, oczywiście hipotetycznie, to czy walka z Amadeuszem Ferrarim to jest taki pojedynek, który chciałbyś siedzieć?
Tak, to jest ten rewanż, do którego będę dążył i który mi na pewno siedzi w głowie.
Okej. Świętowanie teraz?
No, teraz będzie mocne, bo przez miesiąc praktycznie w ogóle nie piłem.
Okej, ale powrót na matę od razu, czy jakieś inne projekty są przed tobą, którymi zajmiesz się świeżo po walce?
Ten tydzień przyszły, jakby jadę do Warszawy i robię muzykę, ale już następny wracam. No bo walka będzie w lutym, więc trzeba, wiesz, trenować.
Dokładnie. Gratulacje pojedynku, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.